Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku mam dla Was Lexusa RCF. Standardowo przyjrzymy się temu sportowemu coupe z zewnątrz, zajrzymy też do środka, gdzie opowiem Wam o jakości wykończenia wnętrza oraz elementach jego wyposażenia. Nie zabraknie też istotnych w tym wypadku wrażeń z jazdy tym modelem oraz najistotniejszych parametrów technicznych. Za użyczenie auta do testu dziękuję Lexus Romanowski. Zapraszam do oglądania odcinka. Kluczyk to płaska karta zapewniająca bezkluczykowy dostęp do auta. Wystarczy chwycić za klamkę, mając ją przy sobie, a zamek otworzy się. Przeciągając palcem po zewnętrznej stronie klamki, zamkniemy auto. Wygodne rozwiązanie, zwłaszcza że kartę bez problemu możemy trzymać choćby w portfelu. Warto zwrócić uwagę na okna bez ramek. Design wnętrza nie jest aż tak agresywny jak stylistyka nadwozia. Oczywiście kilka smaczków podkreśla sportowy rodowód tego modelu, ale w porównaniu do bryły auta wnętrze jest znacznie bardziej stonowane. Do jakości wykończenia nie można mieć najmniejszych zastrzeżeń. Przykładowo na całej wysokości drzwi elementy zostały wykonane z miękkich i przyjemnych w dotyku materiałów. Nie brakuje też listw oraz wstawek podnoszących walory estetyczne wnętrza, jak choćby te panele w drzwiach wykonane z włókna węglowego. Na górnej części deski rozdzielczej znajdziemy elementy uginające się pod palcem, obszyte skórą lub alkantarą. Spoglądając na same fotele, wiemy, że mamy do czynienia ze sportowym autem. Skórzana tapicerka w kolorze czerwonym fajnie komponuje się ze skórzanymi elementami na drzwiach oraz konsoli centralnej. Wysokie oparcie fotela oraz świetne podparcie boczne utrzymują kierowcę w pewnej pozycji podczas przejazdów nawet najostrzejszych zakrętów. Spójrzcie jeszcze na deskę rozdzielczą z perspektywy kierowcy. Uruchomię teraz silnik za pomocą przycisku Start-Stop i posłuchajcie nieco dźwięku pracy silnika oraz układu wydechowego, który robi wrażenie.
Teraz włączę światła mijania, tylną lampę przeciwmgielną oraz światła awaryjne. Obie szyby naturalnie sterowane są elektrycznie i obie są też automatyczne. A teraz przejdźmy przyjrzeć się z zewnątrz najbardziej sportowemu modelowi z gamy Lexusa. RCF został wyposażony w automatyczne trójprojektorowe przednie reflektory wykonane w technologii LED. Umieszczone nieco niżej, agresywnie poprowadzone nitki LEDowe świateł do jazdy dziennej to już znak rozpoznawczy Lexusa. Jeśli chodzi o stylistykę pasa przedniego, to z pewnością nie można określić jej jako konserwatywną. Karbonowa pokrywa silnika z wlotem powietrza, muskularne przetłoczenia na masce zgrabnie skomponowane z charakterystyczną już dla marki czarną atrapą chłodnicy w kształcie klepsydry. Wszystkie te elementy sprawiają, że stylistyka pasa przedniego jest wyjątkowo agresywna. Linię boczną podkreślają 19-calowe kute felgi z równie zadziornym wzorem. Za nimi tarcze wentylowane oraz czarne zaciski firmy Brembo. Teraz kilka słów na temat właściwości jezdnych auta, które zostało opracowane przez ten sam zespół, który przyczynił się do powstania modeli ISF oraz superauta Lexusa LFA. Wielowahaczowe zawieszenie z tyłu oraz przednie typu Double Wishbone zapewniają świetne prowadzenie auta w zakrętach, przy czym jak na auto sportowe RCF całkiem zgrabnie wyłapuje nierówności. W kwestii sportowego prowadzenia auta sporo do powiedzenia ma sama konstrukcja nośna o wysokiej sztywności. A to wszystko dzięki zastosowaniu wielu technik produkcji, jak klejenie elementów czy laserowe i wielopunktowe ich zgrzewanie. W wersji Carbon pokrywa silnika, dach oraz tylny spoiler zostały wykonane z włókna węglowego. To sprawia, że ta wersja jest prawie o 10 kg lżejsza od standardowej wersji RCF-a. Może się wydawać, że to dość marny zabieg odchudzający, ale po pierwsze, auto w tej wersji wygląda jeszcze agresywniej, tym bardziej w takiej kontrastującej konfiguracji kolorystycznej. Po drugie, wersja Carbon charakteryzuje się obniżonym środkiem ciężkości o 3 mm względem wersji bazowej, a to już z pewnością ma przełożenie na właściwości jezdne tego modelu poprzez dodatkowe ograniczenie momentu bezwładności przy wychyleniach. Na słupkach przednich drzwi umieszczono owiewki, które przyciągają strugi powietrza do nadwozia, co pozwala płynnie je przecinać. Pozytywny wpływ na właściwości aerodynamiczne auta ma również wspomniany już aktywny, elektrycznie wysuwany spoiler, który wysuwa się automatycznie przy prędkości 80 km na godzinę lub manualnie z poziomu przycisku umieszczonego na desce rozdzielczej i dociska napędzającą auto tylną oś. Będąc już przy tylnej osi, nie mogę nie wspomnieć o aktywnym mechanizmie różnicowym, w który RCF został opcjonalnie wyposażony. TVD z wektorowaniem momentu obrotowego pracuje w trzech trybach: standard, slalom oraz track.
Ponadto kierowca może dostosować charakterystykę auta do swoich oczekiwań w danej chwili. Umożliwia to selektor trybu jazdy z czterema trybami: Eco, Normal, Sport S oraz Sport S+. Co więcej, system kontroli trakcji również posiada 4 tryby pracy. Powiem szczerze, że ilość konfiguracji robi wrażenie i początkowo można się w tym trochę pogubić. Wyciszenie kabiny na przyzwoitym poziomie, choć wciąż można cieszyć się wspaniałym dźwiękiem widlastej ósemki. No właśnie, silnik. Na razie powiem tyle. Brzmienie 5-litrowego V8 nie może się nie podobać, a i na brak mocy nie można narzekać. Natomiast więcej danych podam standardowo w ostatniej części filmu. Moc ze wspomnianej jednostki przekazywana jest na koła za pomocą 8-stopniowej przekładni automatycznej, do której nie mam żadnych zastrzeżeń. Podczas manualnej redukcji, która według zapewnień producenta trwa 0,2 sekundy, usłyszymy charakterystyczny dźwięk tzw. międzygazu. Lexus nie pominął w swoim sportowym coupé kwestii bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo bierne to m.in. 8 poduszek powietrznych oraz pasy bezpieczeństwa z napinaczami. Natomiast bezpieczeństwo czynne to chociażby podstawowe systemy takie jak ABS, ESP, system stabilizacji toru jazdy oraz te bardziej skomplikowane jak system monitorowania martwego pola z funkcją ostrzegania o ruchu poprzecznym, asystent utrzymania pasa ruchu, aktywny tempomat czy adaptacyjne światła drogowe. Dostępne są wszystkie na liście wyposażenia opcjonalnego. Na wyposażeniu standardowym mamy jednak dość istotny system zarządzania dynamiką pojazdu. Kontroluje on parametry przepustnicy, układu kierowniczego oraz zawieszenia, dostosowując je do danego trybu jazdy. Wróćmy już do prezentacji. Wymiary RCF-a przedstawiają się w następujący sposób. Długość nadwozia to 4705 mm, szerokość 2070 mm, wysokość natomiast wynosi 1390 mm. Rozstaw osi to 2730 mm, a masa własna tego modelu to 1765 kg. Stylistyka pasa tylnego nie odstępuje w niczym przedniej części nadwozia. Tylne światła w kształcie litery L, wspomniany już wcześniej aktywny spoiler wykonany z włókna węglowego, masywne przetłoczenia na zderzaku oraz cztery końcówki układu wydechowego robią ogromne wrażenie nie tylko na fanach motoryzacji. Wróćmy teraz do środka, przyjrzeć się elementom wyposażenia wnętrza. Uchwyt do drzwi może być jednocześnie małym schowkiem. Nieco niżej znajdziemy kieszeń w drzwiach, w której niestety nie przewidziano specjalnego miejsca na butelkę. Kolumna kierownicza jest elektrycznie regulowana w dwóch płaszczyznach. Tuż obok niej znajdziemy regulację jasności deski rozdzielczej oraz przyciski odpowiadające za podgrzewanie wycieraczek przedniej szyby, tylny spoiler, asystenta martwego pola i czujniki parkowania. Warto zwrócić uwagę na aluminiowe nakładki na pedały, pod lewą nogą został umieszczony hamulec postojowy. Fotel kierowcy regulowany elektrycznie w 8 kierunkach z regulacją podparcia odcinka lędźwiowego.
Na tym panelu elektryczna regulacja szyb, blokada drzwi oraz okien, a także joystick służący do regulacji fotochromatycznych podgrzewanych lusterek bocznych z możliwością ich złożenia. Nieco wyżej, tuż obok klamki, znajdziemy przyciski odpowiadające za funkcję pamięci fotela. Kierownica obszyta skórą z grubym wieńcem pewnie leży w dłoniach. Znajdziemy na niej emblemat F-Sport oraz przyciski do zarządzania multimediami, telefonem oraz komputerem pokładowym. Za kierownicą odnajdziemy łopatki do zmiany biegów. Zegary w RCF-ie mocno nawiązują do modelu LFA i charakterystycznej zmiennej centralnej tarczy. W tym przypadku kierowca ma do dyspozycji analogowy i cyfrowy prędkościomierz, duży umieszczony pośrodku obrotomierz oraz ekran wskazujący m.in. działanie aktywnego mechanizmu różnicowego, dane z komputera pokładowego, stoper, wskaźnik przeciążenia, komunikaty nawigacji czy informacje pochodzące z systemu audio. Dostępny jest także szereg ustawień systemu. Siedmiocalowy ekran systemu multimedialnego obsługujemy za pomocą touchpada, który został doposażony w kilka przycisków funkcyjnych. Podczas przechodzenia przez kolejne pozycje w systemie touchpad delikatnie wibruje, co ułatwia nawigację po menu. Ekran pozwala na dostęp do systemu audio z możliwością odtwarzania multimediów z różnego rodzaju nośników, ustawień klimatyzacji, nawigacji satelitarnej, telefonu połączonego za pośrednictwem Bluetooth oraz usług sieciowych takich jak przeglądarka internetowa czy chociażby Google Street View. Ponadto mamy dostęp do danych z komputera pokładowego oraz szeregu ustawień. W tym miejscu znajdziemy centralnie umieszczony charakterystyczny dla marki analogowy zegar.
Nieco niżej panel sterowania automatyczną dwustrefową klimatyzacją. Został on wyposażony w takie dotykowe suwaki odpowiadające za ustawienia temperatury. Jeszcze niżej panel sterowania 17-głośnikowego systemu audio Mark Levinson o mocy 835 W. Ten system nagłośnieniowy niestety brzmi fenomenalnie. Dlaczego niestety? Ponieważ kierowca będzie miał wieczny dylemat. Nie do znudzenia brzmienie 5-litrowego V8 czy ulubiona muzyka w świetnej jakości nawet przy najwyższym poziomie głośności. No cóż, nie jeden pewnie chciałby mieć takie dylematy. Przejdźmy dalej. W tym miejscu znajdziemy trzystopniową regulację podgrzewania i wentylowania przednich foteli oraz włącznik podgrzewania koła kierownicy. O automatycznej skrzyni biegów już opowiadałem. Przełączenie w tryb manualny pozwala na zmianę biegów za pomocą lewarka, a przy wrzuceniu biegu wstecznego automatycznie uruchamiają się czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz na ekranie centralnym wyświetlany jest obraz z kamery cofania z liniami uwzględniającymi aktualne położenie kierownicy. W tym miejscu znajdziemy wspomniany już wcześniej selektor trybu jazdy, ustawienia mechanizmu różnicowego oraz systemu ESP. Zegary zależnie od ustawień zmieniają swój wygląd oraz działanie. Zerknijcie, bo prezentuje się to naprawdę ciekawie. Dalej znajdziemy dwa uchwyty na napoje z wypustkami, które mają za zadanie jego podtrzymywanie. Miękki podłokietnik obszyty alkantarą, a w środku przyjemnie wykończony schowek z dwoma gniazdami USB, wejściem AUX-in oraz gniazdem 12V. Po stronie pasażera znajdziemy niezbyt pojemny schowek. Osłonka przeciwsłoneczna z lusterkiem i automatycznym podświetleniem, lusterko wsteczne elektrochromatyczne, no i dotykowe LEDowe podświetlenie. Przejdźmy teraz zobaczyć, co RCF oferuje pasażerom dwóch tylnych miejsc. Po złożeniu oparcia fotel automatycznie odjeżdża, ułatwiając wsiadanie.
Z tyłu znajdziemy nawiewy, kieszenie w oparciach foteli przednich. Oba miejsca zostały również wyposażone w mocowania ISOFIX. Zamykane uchwyty na napoje. Do dyspozycji pasażerów jest również miękki podłokietnik. Wykończenie wnętrza na podobnym poziomie jak z przodu, nie ma się do czego przyczepić. A jeśli chodzi o ilość miejsca, to wcale nie jest tak źle jak na sportowe coupé 2+2. Mając 176 cm wzrostu i siedząc za samym sobą, mam tu całkiem wystarczającą ilość miejsca na nogi i nad głową, choć niewątpliwie wyższym osobom już tego miejsca zabraknie. Przejdźmy teraz do bagażnika. Przestrzeń bagażowa w RCF jest całkiem przyzwoicie przemyślana. Otwór bagażnika jest nawet porównywalny do tych w sedanach, a zawiasy chowają się bezkolizyjnie do zagospodarowanej przestrzeni. Natomiast sama pojemność kufra wynosi 366 litrów i jest to mniej niż u konkurencji. Wewnątrz znajdziemy takie haczyki oraz paski do zabezpieczenia ładunku. Pod podłogą, którą można w łatwy sposób umocować w pozycji otwartej, znajdziemy zestaw naprawczy. Dzięki umieszczonemu w oparciach tylnych foteli otworowi możliwe jest również przewożenie dłuższych przedmiotów. Przejdźmy teraz do wlewu paliwa i pomówmy nieco o spalaniu. Sam zbiornik ma pojemność 66 litrów. Producent obiecuje spalanie na poziomie 10,8 litra na 100 przejechanych kilometrów w cyklu mieszanym. Przy spokojnej jeździe w cyklu pozamiejskim wynik 9 litrów jest spokojnie do osiągnięcia. Naturalną rzeczą jest, że jeśli jeździmy tym autem agresywnie, to spalanie gwałtownie wzrasta. Wówczas ta 5-litrowa bestia może spalić nawet około 25 litrów na 100 km. Uruchomię go teraz, otworzę maskę i pomówmy nieco właśnie o jednostce napędowej. 5-litrowy silnik benzynowy z 8 cylindrami w układzie V generuje moc 477 koni mechanicznych oraz moment obrotowy na poziomie 530 Nm, dostępnym w przedziale od 4800 do 5600 obrotów na minutę. Takie parametry pozwalają rozpędzić auto maksymalnie do 270 km na godzinę oraz osiągnąć pierwszą setkę w przeciągu 4,5 sekundy.
Ceny Lexusa RCF zaczynają się od 383 400 zł. Wersja Carbon jest najdroższa z trzech dostępnych i startuje od 451 700 zł. Natomiast za dokładnie tak wyposażony egzemplarz trzeba zapłacić około 480 tysięcy złotych, przynajmniej według cennika. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do subskrybowania kanału i polubienia fanpage'a na Facebooku, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Link dostępny jest w opisie. Już za kilka dni test legendarnego roadstera Mazdy w nowej odsłonie. Serdecznie zapraszam do oglądania. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego odcinka.